Cześć, szybka aktualizacja Bitcoina. E, Zaczniemy od cofnięcia się nieco w czasie, żebyśmy mogli zobaczyć historyczne, istotne poziomy, e, które mieliśmy na Bitcoinie. Pierwszy to ten, który już tutaj zaznaczyłem poprzednim razem, który był istotnym punktem zwrotnym w price action bitcoinowym. Resistance, jak złamaliśmy, mm, rakieta, opór, opór, mały odchył, support, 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 złamanie, spadek, odchył, spadek, e, support, resistance. Więc jak widać, jest to istotny poziom, natomiast on jest na, w okolicach czterdziestu tysięcy. Co rzuca mi się jeszcze w oczy, to bliżejszy, że tak powiem, poziom, mniej więcej tutaj. Ponownie e, resistance, resistance, e, złamanie, rakieta. Tutaj nieco chop z odchyłami, złamanie, support, resistance, support, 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 support. Ta świeczka bardzo istotna i to miejsce bardzo istotne, czyli ten bearish order block, ostatnia świeczka w górę, która spowodowała bardzo duży ruch w dół. Tak i złamanie tego supportu, który właśnie sobie teraz nakreśliliśmy. Więc jak już widzimy, oba te poziomy, czyli ten i ten, to są istotne poziomy, wokół których cena e, lubi sobie fluktuować. I teraz popatrzmy, co się dzieje. Mm, znajdujemy naturalnie opór na tym poziomie, y, natomiast mamy pierwszą jakąś małą oznakę bearish, tego, że już mm, mamy problem z osiąganiem nowych szczytów, mianowicie swing failure pattern na dwunastu godzinach. I teraz e, wszyscy czekają na wspomniane czterdzieści tysięcy, czterdzieści jeden tysięcy, mm, jakby jasne. Natomiast ja mam tutaj cały czas na oku właśnie tą nadbudowaną płynność, o której już też mówię od tygodni, bo po prostu ona się od tygodni tutaj nam nadbudowywuje. I e, złamanie mm, tych trzydziestu ośmiu tysięcy i kontynuacja wzrostów bardziej zdrowa dla mnie by była w momencie, jakbyśmy tą płynność czyścili i ogólnie ten grind, który tutaj mielibyśmy, on miałby nieco inny, mm, inny charakter. Mianowicie fajnie, jeżeli cena, kiedy atakuje taki mm, resistance, zbierała jeszcze najpierw płynność. To znaczy, e, może tak bardziej to narysuję, bo widzę, że pokracznie to jest na tym narzędziu. E, więc tak, ona sobie tutaj buduje e, płynność, jest ona ściągana, potem znowu jest atak, potem znowu jest to ściągane, potem znowu jest atak, znowu ściągane i dopiero wtedy jesteśmy w stanie zaatakować, tak, i przebić. Więc co tu się zdarzyło? E, Z tego poziomu została ściągnięta płynność z tego dołka, tak?
Z tego dołka, z tego dołka, z tego dołka, tak? Czyli mieliśmy takie lokalne uptrendy, które potem kończyły się wyczyszczeniem, czyli właśnie ruchem w dół, który te poprzednie dołki, gdzie były poustawiane stop lossy, były czyszczone. No i tym samym, że to było paliwo do tego, żeby rzeczywiście zrobić kolejne wzrosty, tak? Potem, że znowu zostało to jakoś zczyszczone, no i tam za drugim, drugim czy może i trzecim razem udaje nam się zebrać już na tyle paliwa, że rzeczywiście mamy przybicie tego resistance'u, tak? Jakiś tam retest i kontynuację wzrostów. Więc to jest takie, wiecie, zdrowe price action, że tak powiem. Tutaj to mi się nie podoba o tyle, bo po prostu mamy cały czas taki powolny grind do góry, tak? Z jakimiś oznakami osłabienia w rejonie właśnie tutaj tego oporu, który nam się wyznaczył. Tak, czyli innymi słowy oznaki jakiejś dystrybucji. E, więc na pewno będę bacznie jeszcze to obserwował. Na tę chwilę na dwunastce jakaś pierwsza już oznaka bearish. No i myślę, że tak spoko <laughs> czasami popatrzeć sobie po prostu na wykres, kiedy jest on, kiedy jest on po prostu odwrócony, tak? Czy to jest miejsce, w którym właśnie chciałbym teraz shortować? No średnio, tak? No, jesteśmy, odwracając wykres, teraz jesteśmy na supporcie, no to czemu miałbym na tym supporcie shortować? Na tym supporcie robi mi się jakiś bullish S F P, no więc nie ma to dla mnie jakiegoś zbytnio większego sensu. Najfajniej by było już w ogóle, jeżeli udałoby nam się ściągnąć ten szczyt i tym samym mielibyśmy ruch taki, nie? Więc to byłby jedynie nasz odchył, to byłby jedynie nasz odchył i wtedy moglibyśmy faktycznie w te longi, czyli w zasadzie w short w rzeczywistości, tak, wejść z targetem właśnie w okolicach tych trzydziestu trzech tysięcy. Czyli co na to teraz jeszcze żadnego zapalnika, żadnego triggera dla mnie nie ma. Jeżeli rzeczywiście uda się zrobić takie price action, czyli kolejne jakieś S F P szczytu, czyli kolejną oznakę i potwierdzenie tego, że mamy osłabienie i że nie potrafimy zrobić tych wyższych szczytów, no to wtedy będę schodził na niższe timeframe'y, na jedną godzinę i tam szukał dokładnie takich samych patternów, żeby móc wejść w shorta. Potwierdzenie, bo oczywiście jak są, mamy takie wzrosty na krypto, to szybka jest tendencja do tego, żeby zapominać, co się dzieje na dolarze. Dolar nadal będzie nam determinował to, w którym kierunku będą poruszały się nasze rynki. I tym samym, jak widzimy, na dolarze mieliśmy ostatnio spore spadki, które oczywiście zaowocowały nam wzrostami na Bitcoinie. Natomiast ten trend spadkowy lokalny, który mamy, on już pomału może dobiegać ku końcowi. Czemu tak uważam? Jak zobaczycie, zaznaczyłem teraz bullish order, order blocka, do którego dochodzimy z naszą, z naszą ceną. Tak? E, oczywiście cały czas są tutaj spadki, natomiast obserwowałbym właśnie cały ten obszar, w którym bym, będę szukał odwrócenia. E, będę szukał odwrócenia, więc być może jakiegoś patternu takiego, gdzie zrobilibyśmy jeszcze niższy dołek, tutaj może jakieś S F P, market structure break, coś takiego. Market structure break, a tutaj być może jakieś S F P, tak? I zarazem, i zarazem jak już będę widział, że rzeczywiście jakieś bearish price action dzieje się właśnie w tym order bloku, no to na, dola, do, na dolarze będzie można szukać longów. Skoro na dolarze longów, to tym samym shortów na bitcoinie. Czyli jak widzicie, jakoś tak zbiega się to jedno z drugim, że wkrótce być może umocnienie dolara, którego doznamy, to spowoduje właśnie wspomniane spadki na bitcoinie. Na dodatek yy, myślę, że warto zwrócić uwagę jeszcze na samo R S I. Yy, jak widzicie, jest spora szansa na to, że ono po prostu będzie tutaj nam robiło dywergencję, co będzie dla mnie dodatkowym znakiem do tego, żeby rzeczywiście szukać shortów wkrótce na Bitcoinie. Szybki rzut oka jeszcze na indeksy. Na indeksach sytuacja bardzo podobna. Mianowicie dobieg, cena już zmierza, znajduje się już w zasadzie w a, tym oto trzydniowym order bloku zaznaczonym na czerwono. No i jak widać, ona to momentum zaczyna już jakoś wytracać. Więc też szukałbym jakichś oznak słabości i dystrybucji właśnie w tym miejscu z jakimś S F P, z złamaniem struktury rynku i to mogłoby zaowocować w spadki. Spadki, bo jak widać mamy tutaj na wyższych interwałach czasowych, na tej trzydniówce fair value gapy, czyli nieefektywność ceny, która zaistniała podczas tego impulsywnego ruchu, tego rajdu Świętego Mikołaja, tak, który być może faktycznie będzie dobiegał do końca i tym samym ta korekta nam tutaj, nam tutaj przyjdzie, tak? Czyli wszystko się układa w taką jedną całość, czyli potencjalna, potencjalne osłabienie ceny na oporze na Bitcoinie i jego dystrybucja, umocnienie się wkrótce prawdopodobne dolara, tak? Jak również i osłabienie się indeksów. Także to są takie trzy rzeczy, które no, wyglądają, jakby miały wspólnie, wspólnie i spójnie a, zagrać. Także tak bym to widział. Jeżeli podobał Ci się ten film, to naturalnie proszę o jego udostępnienie. Dzięki i trzymajcie się, hej.